O, idą kibice.
Bo takie chwile już nie wrócą, a jeśli nawet kiedyś wrócą, to...
Ja zapewniam ze swojej strony, że absolutnie jestem właśnie po stronie tych, którzy chcą pomagać. Z tego względu, że mam rodziców i wiem, co to znaczy, jeżeli się ich uaktywni. Lepiej się czują, mniej chorują i swoją taką energię mogą spożytkować w wielu ważnych i dobrych rzeczach.
Mnie do tego, że specjalizację w dziedzinie medycyny miałam prostą do wybrania. W momencie, kiedy wydałam się za męża o nazwisku Starzec, jasne było, że muszę się zajmować już tylko takimi osobami. Wobec czego przebywam na co dzień wśród starców nie tylko z wieku, ale i z nazwiska, którzy są młodsi, starsi, ale są wszyscy starcami. Natomiast no, mówimy starszy, starzec. Pani tutaj prowadząca poprosiła o rozmowę na temat schorzeń osób starszych, osób wcześniej urodzonych, może będziemy tak mówić. Natomiast ja nie wiem, czy to jest dobre miejsce i odpowiednie osoby, żeby rozmawiać z Państwem tu obecnymi na temat schorzeń, ponieważ Państwo jesteście akurat tą grupą ze społeczeństwa tych osób wcześniej urodzonych, która prezentuje właściwie tak zwane Starzenie naturalne, czyli Państwo nie prezentujecie sobą dolegliwości i chorób, ponieważ prowadzicie tak odpowiedni tryb życia, co widać. Rozpoczęciem dzisiejszej uroczystości Państwo zaczęliście marszem, jak słyszałam, biegiem, tudzież jazdą na rowerze, tak? Nie wiem, czy też tak, prawda. Wobec tego Państwo zastosowaliście najlepszy i najskuteczniejszy środek, żeby zapobiegać dolegliwościom i schorzeniom wieku starszego.